Cześć wszystkim, tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego Cel. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Jak to jest poprawnie. I dzisiaj chciałam omówić z Wami takie zdanie, w którym często pojawia się błąd, a brzmi ono tak. Będę musiał albo będę musiała. I tutaj dałam Wam przykład byka, który jest zawiedziony, bo przegrał walkę i stwierdził, że będzie musiał więcej ćwiczyć. Jak byście przetłumaczyli te zdanie? Ja Wam dałam tutaj takie dwie opcje. I will must practice more albo I will have to practice more. Jak myślicie, które jest poprawne, które jest błędne? Możecie się na chwilkę zastanowić, jak chcecie dłużej pomyśleć, możecie sobie zatrzymać nagranie, a ja Wam teraz pokażę odpowiedź. To pierwsze jest błędne, to drugie jest poprawne. I dlaczego tak jest? Pamiętajcie, że jeśli mamy must, nie możemy go użyć po czasowniku posiłkowym will. I tak samo must nie możemy też użyć po innych czasownikach modalnych, na przykład po may, czyli być może coś tam będę robić, tak? Nie możemy go użyć też w czasie przeszłym i w czasach perfect. Wtedy must zastąpimy po prostu have to, albo jeszcze ewentualnie need to, też może być podobne znaczenie. Zobaczcie, jeśli ja Wam już też kiedyś w jednym filmie opowiadałam o różnicy między must i have to, tak? I właściwie kiedy mówicie, że musicie coś zrobić, to możecie obojętnie, możecie powiedzieć I must go albo I have to go. Różnica jest taka, że must to jest coś takiego, co my czujemy, my podejmujemy taką decyzję lub osoba, y, która mówi. A have to to jest coś bardziej takiego narzuconego z góry, na przykład rodzice mi każą, szkoła mi każe. Y, ale właściwie mm, na pewno zauważycie, jeśli będziecie mieć kontakt z językiem, że native'i często używają must i have to zamiennie, więc obojętnie czy powiecie I, I must go, czy I have to go, y, obie wersje będą poprawne. Ale już właśnie w przyszłości, w przeszłości, y, w czasach perfect lub z innymi czasownikami modalnymi pamiętajcie, żeby używać have to, nie must. Ok? Ja Wam tu dałam jeszcze więcej przykładów. Zobaczcie. My sister didn't have to do any housework. That wasn't fair. Czyli moja siostra nie musiała robić żadnych prac w domu. To nie było fair. I mamy didn't, tak? I nie możemy powiedzieć czegoś takiego jak didn't must, tylko właśnie powiemy didn't have to.
I may have to stay longer in the hospital. Czyli być może będę musiał zostać, czy musiała zostać dłużej w szpitalu. Okay? I też tutaj nie możemy powiedzieć czegoś takiego I may must, tylko właśnie powiemy y, I may have to. I jeszcze jedno zdanie. Y, have you ever had to lie about your age? Czyli czy kiedykolwiek musiałeś albo czy kiedykolwiek musiałaś kłamać mm, w związku ze swoim wiekiem? Okay? Czyli zobaczcie, też tu mamy czas present perfect i nie mamy tutaj must, tylko mamy have to, oczywiście w trzeciej formie. Had to. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta informacja i jak będziecie teraz mówili, yy, chcieli powiedzieć must w przyszłości albo w przeszłości, to będziecie pamiętać, żeby zamienić je na have to. Jeśli chcielibyście dostać notatkę z tej lekcji, zachęcam Was do zapisania się na mój newsletter. Tutaj za chwilkę ukaże się ikonka przydatne notatki z gramatyki. Po kliknięciu w ikonkę możecie zostawić swój adres e-mail i ja na te adresy wysyłam notatki z tych lekcji. Dziękuję Wam już za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Gosia Piecha, Centrum Języka Angielskiego Cel. Cześć!